Dzień dobry, dzień dobry. Witamy po dłuższej przerwie. Jesteśmy w naszym dworku. Tutaj Krzysiek zaczął demontować drzwi, bo zabieramy je do renowacji. Szybko ci poszło, nie?
Co?
Te skrzydła, żeby zdjąć, nie? Nie były te?
<laughs> No, a co to jest skrzydła?
<laughs>
To?
Nie, myślałam, że będą, wiesz, jakieś zassane.
A, nie no, w niedzielę je ten, psikałem wudekiem, WD-40.
<laughs> Aha, dlatego tak ładnie ten zeszły pewnie.
No.
Foster the People w Radiu Z o 10:16.
No, tutaj całą ościeżnicę Krzysiek zdemontuje, wrzucimy na to straszydło.
Proszę Państwa, dobre wiadomości dla fanów Taylor Swift, którzy nie są za wiejscy.
<laughs>
Dołączyła właśnie do ekskluzywnego grona miliarderów z listy magazynu Forbes.
I pojadą i będą poddane renowacji przez nas.
Znalazła się w tym zestawieniu po raz pierwszy.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Niektórzy z Was pewnie wybierają się na jeden z jej polskich koncertów, dokładając swoją cegiełkę do tego.
No i tak. Długo nie nagrywaliśmy, bo w zasadzie u nas się nic nowego nie działo. Jakieś tam malutkie pierdółki robiliśmy. Tak, tutaj jest stary piec. Musimy go jeszcze zostawić do zezłomowania. I tak, tutaj zniknął złom. Ale jeszcze śmieci trochę jest. Idziemy, zrobimy przegląd ogrodu, bo kwiatki nam rozkwitły. Zaraz wam pokażę. Tutaj mamy tulipanki czerwone. Już zaczynają pomalutku. Te tak jakoś najsłabiej. Tu taki garnczek <laughs> narcyzę włożyłam na razie tymczasowo, bo na razie nie wiem, gdzie mam je wkopać, bo tutaj Krzysiek będzie koparką działał i bez sensu, żebym je wkopywała, jak on mi tu zaraz przeora. O, tutaj rozkwitły tak, takie. Tutaj w drugim garnczku <laughs> mam takie, tylko coś one się pokładają. Nie wiem. Już wzięłam taką deseczkę, wbiłam, żeby je troszeczkę podtrzymać. Tutaj mamy kolejne. Jak już będę miała miejsce na nie, to wszystkie wkopię, żeby na wiosnę ładnie razem wyglądały. I tu ostatnio kupiłam takiego kwiatka krzewa, całoroczny i zimozielony. Najbardziej właśnie chcemy zimozielone roślinki, żeby w zimę było ładnie zielono, a nie tak szaro, buro i ponuro. <laughs> Sadzoneczki moje.
Zobaczymy, czy się przyjmą. Na razie jeszcze nie wyglądają na takie uschnięte, więc może coś z tego będzie. I tutaj ten tulipanek biały. Już rozkwitł najbardziej. W sumie jako pierwszy. Tutaj mamy w drugiej doniczce czerwone, bo je przesadziłam do dwóch doniczek. No i taki nasz ogród w tym roku. <laughs> W tym roku taki musi być, niestety. Ale już tam nam drzewka kwitną, śliwki bodajże. Więc już się robi coraz zieleniej, tak wiosennie. Jeszcze przejdźmy przez kupę gruzu do innych roślinek. Pokażę Wam jeszcze, jak już tu jesteśmy. Tutaj bez, taki ładny, fioletowy, ale taki mięsisty. <laughs> Więc mam nadzieję, że on się przyjmie, bo bardzo bym chciała. Tutaj roślinka. Na razie tak prowizorycznie. Obłożyłam je cegłami, żeby Krzysiek wiedział, że tu coś jest, żeby mi nie zrównał tego <laughs> z ziemią. Dalej. Dalej mamy agrest, ale to on już był. Będziemy sprawdzać, czy to nie jest zdziczały. O, i tutaj kolejne wierzba i laurowiśnia. No na razie dobrze wyglądają. Wygląda na to, że nic się z nimi póki co nie dzieje. <laughs> Nie usychają, więc jest światełko w tunelu. No ale zobaczymy. Jeszcze trochę czasu musi minąć. Wtedy się okaże, czy się ukorzeniły. Tak to u nas wygląda dzisiaj. Deszcz padał, troszeczkę teraz się przejaśniło. Ale to standardowo, nie? U nas deszcz pada. <laughs> Jak my tu przyjeżdżamy, to pada, więc już się przyzwyczailiśmy. Tutaj mamy stertę drewna. Musimy je jeszcze przesegregować. Tą małą kubkę musimy przesegregować. Tą musimy też przerzucić tutaj. No i to na razie będzie tu leżeć. Te słupy Krzysiek stwierdził, że rozkuje. Już tam robił jakąś próbę. Rozkuje. No a pręty odzyskać, coś tam mówił, że mu się przydadzą.
Więc już znikną niebawem te słupy. Dzisiaj mamy w planach właśnie, żeby Krzysiek zdemontował te drzwi, bo to jest najważniejsze. Musi w to miejsce zrobić nowe drzwi, takie tymczasowe, żeby zamknąć je. No i będziemy je oczyszczać. To jeszcze wam pokażę, jak ładnie śliwki nam zakwitły. Już taka wiosna, tutaj piesek sąsiadki sobie szczeka. Takiego ładnego, rudego kotka też mają. Coś te koty nas lubią, bo wszystkie tu do nas przychodzą. O, zakwitła śliweczka. Na razie te śliwki zostawiamy, to są mirabelki bodajże. Zostawiamy je, z czasem je zetniemy, bo tutaj chcemy mieć basen, tak jak wam mówiliśmy. Więc no, ta śliwka na pewno będzie do ścięcia. Ale póki co cieszy oko, bo pierwsze drzewka, które kwiatki puściły. <laughs> Więc się cieszymy. Dobra, idę. W sumie nie mam planu żadnego, ale coś porobię. Może wam nagram coś. Nie wiem w sumie, co <laughs> będę robić. Jeszcze wam pokażę nasze kwiatki na skalniaczek. Rozrastają się. Na razie niech sobie tutaj rosną. Później je na pewno stąd zabiorę, bo już mam plan na nie. O, i znów zaczął padać deszcz, więc idę do środka. Jak coś się u nas pozmienia, Krzysiek może będzie chciał pogadać, <laughs> to nagram. Zrobiłam sobie kawkę w takim super kubeczku. I plan jest taki, że dzisiaj wysprzątam tutaj wszystko, a bynajmniej się postaram z naszej łazienki, bo już niedługo będziemy ją robić na gotowo. W sensie tak, żeby żyć i korzystać z niej. Więc tutaj wszystko z tej podłogi muszę wysprzątać. Taki jest plan. <laughs> Czy się uda? Zobaczymy. Aktualizacja prac w łazience.
Tak to wygląda. Chyba, nie wiem, z 5 godzin już kopię. <laughs> Dokopałam się tutaj do fundamentów. No i jesteśmy w czarnej <laughs> D. Tutaj tyle nazwoziłam. No, efekty takie jak widzicie, bez szału. No ale cóż, już bliżej niż dalej. Jeszcze tylko ten kawałek i tam. Tu już wszystko wykopane. Idziemy zobaczyć, co Krzysiek robi. Zdemontował te drzwi. Zrobił jakieś takie prowizorki. Mamy gruz do przewiezienia, cegły do przebrania. Idziemy zobaczyć, co działa. Co tam, Krzysztof, robisz?
Wybieram cegły. Cegły zbieram, bo ten. No szykuję już na wylewkę, nie? I na murowanie.
Pokazywałam naszym widzom efekt moich prac w łazience i mówię, że jesteśmy w czarnej dupie. <laughs> Nadal. Jezu, no 5 godzin roboty, powiem wam, i nic nie widać praktycznie, nie? A tyle przecież piachu, co się nałopatowałam. <laughs> No ale cóż, no i to jest dopiero jedno pomieszczenie, nie?
No. Cement nam szlak trafił. Także
No tutaj wam pokażę te tymczasowe drzwi, co Krzysiek zrobił. Zamykają się, otwierają się, to najważniejsze.
dwuskrzydłowe.
Dwuskrzydłowe? Ja to nawet nie wiedziałam, że to taki bajer.
Dwuskrzydłowe. No.
To pokaż, zademonstruj.
No, kurde, no, tu tego pyk.
Tutaj te.
Tu pyk.
Uważaj. O.
Proszę, pyk.
I zamknięte wrota.
I zamknięte.
<laughs>
Tymczasowe, bo tyle bierzemy do czyszczenia, nie?
Tak, już są. No już Krzysiek załadował je
No.
na kijankę i będziemy się bawić. Już widzę, letnie koła też zarzuciłeś od busa.
Tak. No, wymienimy koła. Myślałem, że to szybciej pójdzie wszystko tutaj. Ale nie pójdzie nam tutaj zbyt szybko.
Ale będzie szło.
Wręcz przeciwnie, bardzo powoli.
Po dzisiejszym dniu
Albo jeszcze wolniej.
jesteśmy troszkę podłamani, bo zmęczeni.
No.
No, <laughs> jak zawsze. Coś jeszcze chcesz powiedzieć naszym widzom? <laughs> Może lepiej nie, bo jakoś dzisiaj wyglądasz źle.
No.
<laughs> Deszcz chociaż nie pada, to jest plus.
Nie wiem, co mam mówić. Chciałbym dużo powiedzieć, ale nie wiem, co powiedzieć.
Dobra, to idę robić dalej. Nie wiem, czy skończę to dzisiaj.
No. No.
Ale jak nie dzisiaj, to w sobotę.
Za miesiąc, nie? No.
Dobra, to na razie. Aktualizacja dnia dzisiejszego. Krzysztof <laughs> z grabiami. Wysprzątaliśmy tutaj nasz salon.
Wykopaliśmy jeszcze parę kamieni. Tutaj z tego miejsca, o.
Jakbyśmy mieli mało, to jeszcze nas zaskoczyły kamienie.
Tak.
Zrobiło się dużo miejsca. Tu jeszcze mamy podstemplowane sufit.
Mamy kolejne fajne drzwi,
Otworzyliśmy drzwi, które będą
które będą...
częściowo zamurowane, bo będzie tu okno.
A te drzwi będą na korytarzu, na klatce schodowej, na wejście do klatki schodowej.
Tak, od tyłu wejście. Tylko musimy je odnowić i powymieniać szyby. No i ta krata fajna, nie?
No.
Właśnie tak rozmawialiśmy z Krzyśkiem, że taka porządna, <laughs> że już takich nie ma.
No i tu już podkopaliśmy trochę. Tu już są kamienie fundamentowe. A tutaj, ja nie wiem, czy widać, jest izolacja. O. Jest izolacja. Wyrównaliśmy tutaj trochę tego terenu. Będziemy musieli troszeczkę podsypać piaskiem. Dajemy folię, stropian i zalewamy. I zalewamy. I wtedy zrywamy cały sufit. Deski na podwórko. I tutaj jest bardzo dużo tego, jak to się mówi.
Ale jak się posprzątało, to się duży ten salon zrobił.
No. Dużo gliny, wszystko w dziurę pójdzie. Także no.
No tak, tutaj zasypiemy częściowo tą piwnicę. Już trochę ją zasypaliśmy gruzem.
No. Tam jeszcze muszę skuć kawałek, bo tu fajnie kamień wystaje. Ja nie wiem, czy to będzie widać.
Uważaj.
Tu wystaje fajnie kamień. Obczyścić go. Wyżej dać tynk. Zafugować i będzie taki jakby ozdobny <laughs> kamień.
<laughs> Tak, a jeszcze tutaj też, a tutaj...
To trzeba będzie skuć, bo tu za tym jest też właśnie ten kamień.
A tam piec chyba stał, nie?
Tak.
Piec. Bo tam był kamień i jeszcze tutaj, a tutaj nie będziecie widzieć, ale na dole właśnie za tą bramą też jest tak po całości kamień, nie?
Tak.
Więc pewnie też go zostawimy, czy nie? Czy tu będzie ten kamień, co tak ten?
Co?
Nie, on będzie, wylewka będzie, nie?
Tu? Tak, tu będzie wylewka.
To przykryje się ten kamień, nie?
Tak.
Bo tu już od tego kamienia wyżej idzie ten, izolacja i tego. No i ściana, nie?
No.
A my do izolacji wszystko zalewamy, nie?
Tutaj jeszcze dzisiaj odkryliśmy, to znaczy odkryliśmy, no odwinęliśmy zabezpieczony taki kran. Tu chyba jakaś kuchnia kiedyś była. I odpływ.
Coś było, bo tutaj jest odpływ.
Ale nie ma wody. <laughs> No kiedyś to mieli, co?
Tak.
I tu była woda, i tutaj też w piwnicy zawór.
A tutaj jest woda.
Więc dziwne, że tutaj nie ma, nie? Jak tam jest.
No.
No ale trudno, tu i tak nam w sumie przydałaby nam się woda tutaj, nie?
Mhm.
Do kominka, nie? No ale trudno.
Nie, to trzeba wszystko nowe poprowadzić. Trzeba wszystko nowe, nowe zrobić i... No. Także ja dzisiaj zadowolony jestem z roboty naszej.
No.
No.
Tak, już się oczyściło i w sumie przygotowane już prawie pod wylewkę, nie?
No jeszcze
Tutaj ten, w sensie, wiesz.
nie, bo jeszcze trzeba wykuć na rury. Nie wiem, trzeba popoziomować wszystko, zobaczyć, pociągnąć sznurki. Gdzieniegdzie trzeba pewnie będzie podkuć. Poprzewiercać się przez ściany.
Ale tą ściankę już możemy stawiać w zasadzie, tą od wiatrołapu, nie?
No ją musimy wstać, już dawno mieliśmy ją wstać.
No ale już nic nie trzeba, już jest gotowe, nie? Pod ściankę.
Tak, tak.
Tam cegły są, więc będzie trzeba jeszcze ponosić cegły, bo to będzie mało.
Tu cegły są, tu są kamienie. No.
No ale już coraz bliżej jakichś konkretnych prac.
No ja trochę ten drętwo gadam, bo nie zmęczony, tylko długo nie gadałem do telefonu.
Zmęczony jest. No, mieliśmy przerwę, przepraszamy, <laughs> ale u nas nic się nie działo, bo ostatnio jak byliśmy, to w sumie cały dzień pakowaliśmy złom, bo pozbywaliśmy się z podwórka, czyściliśmy podwórko, więc w sumie nic ciekawego jakbyśmy mieli nagrywać, a
<laughs> No. A pokazywałaś te drzwi na samochodzie?
tak, już wcześniej pokazałam, że jadą przygotowane do podróży. <laughs>
Cement nam szlag trafił. Nie wiem, czy coś z niego będzie.
To już też musi.
Zobaczymy. No jest taki już taki troszeczkę... Ale i tak musimy zamówić paletę całą tego cementu.
Tutaj był taki szeroki ten, szerokie wejście, jak kiedyś sobie robili, nie? <laughs>
No a to jest takie ukryte wejście, nie?
Ukryte wejście, że niby ściana. <laughs>
Tylko że ja to zamknąłem, nie? Bo to się jeszcze otwiera. Nie chcę mi się...
No, to się składa w harmonijkę taką, nie?
No.
Tam będzie kuchnia.
Pomału zrobimy, no.
Zrobimy, zrobimy.
Szkoda, że nie jesteśmy milionerami.
<laughs> Byłoby łatwiej. <laughs> No, a tak to trzeba pracować.
Nie trzeba.
Trzeba.
Można siedzieć w domu, pracuje kto chce, nie?
No. <laughs>
Można siedzieć w domu, po pępku się drapać, oglądać telewizję. Idziemy jeszcze na podwórko, chodź popatrzymy, może jakieś zwiastuny wiosny będą.
O, ale to chodź tędy, bo tam taki bałagan.
O, jaki mam ładny kubeczek. O. To jeszcze musimy ściąć, te drzewko.
No, no takie nawet.
Nie no, trzeba je ściąć, bo...
Niby przekrzywione, ale takie fajne.
No, bo ja to muszę korzenie od razu wyrwać, jak będziemy z tą koparką.
Tutaj już nam bez puścił listki.
Tak.
Tu jeszcze Krzysiek musi to skuć, żeby Krzysiek koparką wjechał. Chciałam powiedzieć, żebyśmy wjechali koparką, <laughs> ale ja to nie umiem obsługiwać tego.
Ja nie wiem, co tutaj jest, nie? A tu muszę bardzo dużo ziemi wygrzebać. Tu gdzie iść.
Tutaj też kamienie, tutaj też kamienie. Jesteśmy zasypani kamieniami.
U nas jest era kamienia łupanego.
A o tym wejściu tylnym to tu mówiliśmy.
O, proszę zobaczyć, jaki widok.
Te drzwi chcemy wymienić na tamte, co wam pokazaliśmy. A to będzie też do wywiezienia, to tego nie pokazujemy.
A wtedy te drzwi będą do piwnicy.
O, a ta, no, obok.
Bo tutaj jest wejście do piwnicy.
No, tu jest wejście do piwnicy, ale okno ktoś wstawił. Więc po prostu te drzwi damy tu, a tamte.
Tak. Machnią zrobimy.
Tak.
Machnią. No, będzie dobrze.
Będzie ładnie, będzie ładnie, jak się zrobi.
No. No. Dobrze jest. Najważniejsze to tutaj przyjechać z koparką i kurde kopać ten.
Musimy od razu, jak już przyjedziemy z koparą, to Krzysiek wykopie pod oczyszczalnię dziurę.
A wiesz, że tutaj ten musimy między szopką a domem wszystkie kamienie wyzbierać, bo tam będę kopał. Bo od łazienki będzie szło. Zobacz. Od łazienki i przy domu, nie?
No.
No. To w sobotę musimy to wszystko wybrać.
Pocieszające.
<laughs>
<laughs> Już mam dosyć tych kamulców, cegły.
No to jeszcze mamy tylko tyle cegły, Agusia.
<laughs> Jeszcze tylko tyle do przebrania i do składowania na palety.
Jeszcze tylko tyle do przebrania. No, tylko tyle i...
A tu już te krzaczki wszystkie pokazywałam.
A nic tam nie rośnie, nie? Nic nie wykwita z tego.
No ale to jeszcze za szybko.
Ale nie, zobacz. Jak to zobacz? No zobacz.
O.
Pączki się robią.
Ale to miało listki i już uschły, więc nie wiem, czy z tego coś będzie.
Odbiję jeszcze.
Ale to jest ta jakaś tam, ta poplątana jakaś, nie? Ta wierzba, czy jakaś tam.
Ta.
To mi to bardziej się ta płacząca podoba niż ta wykręcona. <laughs> Nasze budki lęgowe. Siedział ptaszek, ciekawe czy zamieszka, nie? Znaczy zamieszka, no. Skorzysta. <laughs>
Tak.
Tak. Na dzisiaj to wszystko. Jedziemy zaraz do domku.
A, palety mamy przygotowane na Eternit.
No tam będziemy z tej szopy
Tak. Wszystko pościągamy.
zdejmować.
Ale to już taka praca będzie. Deski musimy odzyskać.
To tak w międzyczasie.
To tak w międzyczasie, no.
<laughs> No. W międzyczasie. Dobra, panie Krzysztofie, na dzisiaj to wszystko. Dopij kawkę.
Pożegnam się, jak się żegnają myśliwi. Daszbor. <laughs>
<laughs> Dziękujemy bardzo za uwagę. <laughs> Dziękujemy za wszystkie komentarze, za lajki. Prosimy o udostępnienia. I do następnego.